Geopolityczny Dziennik Analityczny, przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. Chciałbym dzisiaj skomentować dwie sprawy. Po pierwsze, artykuł, który ukazał się na portalu dziennika Rzeczpospolita o blokadzie przez Ukrainę tranzytu kolejowego na granicy z Polską i dzisiejszy szczyt Trójkąta Lubelskiego, który odbył się w ukraińskiej Hucie. Zacznijmy od artykułu, który ukazał się na portalu Rzeczpospolitej w subdomenie związanej z logistyką. Informacja o tym, że Ukraina blokuje tranzyt kolejowy między innymi z Chin, ale także z obszaru z pozostałych państw obszaru postsowieckiego i blokuje główne przejścia właśnie kolejowe na granicy z Polską, jest informacją, która musi stawiać bardzo istotne pytanie o przyszłość strategicznych relacji z Ukrainą, ponieważ uderza to w bardzo istotny sposób w interesy polskiej spółki państwowej PKP LHS. Oczywiście mowa tutaj o linii hutniczej szerokotorowej, która od granicy z Ukrainą prowadzi aż do Sławkowa. Jest bardzo ważnym elementem polskiego systemu logistycznego, jest bardzo także ważnym elementem połączeń z Chinami. To oczywiście warto oczywiście tutaj powtórzyć za Rzeczpospolitą, że zaletą tego przejazdu z Chińskiej Republiki Ludowej do Sławkowa jest po prostu krótki czas, który wynosi od 12 do 14 dni. W kontekście blokady przez Ukrainę tranzytu, bo tutaj też warto oczywiście dodać, że chodzi o to, że Ukraina wystosowała po prostu taki szantaż wobec Polski, domaga się zwiększenia liczby zezwoleń na przejazd samochodów ciężarowych. Chodzi o to, aby go zwiększyć ze 160 tysięcy zezwoleń, które były w tym roku, w mijającym roku, do 200 tysięcy na rok 2020. Strona ukraińska argumentuje, że brak nowych zezwoleń będzie wpływał bardzo negatywnie na ukraiński handel zagraniczny. Natomiast oczywiście warto podkreślić, że takie blokowanie wymiany handlowej w sytuacji, kiedy polscy przewoźnicy wykorzystują około połowy zezwoleń, jest absolutnie nie do pomyślenia, jest absolutnie nie do przyjęcia dla każdego państwa. Biorąc pod uwagę, że Ta sytuacja uderza w bardzo istotny sposób w polskie interesy gospodarcze, biorąc pod uwagę fakt, że Węgrzy w najbliższym czasie otworzą swój bardzo ważny hub logistyczny, który będzie omijał Polskę, no to sytuacja Polski wygląda bardzo, bardzo nieciekawie. Ten nowy terminal przeładunkowy na granicy ukraińsko-węgierskiej, który ma być stricte nastawiony na właśnie tranzyt z Chin, ma być bardzo istotnym elementem tej polityki węgierskiej, polityki wielowektorowej. Ten wielki węgierski intermodalny hub w miejscowości Feniaślitke na Węgrzech docelowo ma przeładowywać rocznie około 1 miliona TEU, czyli tej jednostki odnoszącej się do kontenerów o długości 20 stóp. Natomiast to, co jest bardzo istotne, to fakt położenia tego właśnie hubu tuż przy granicy z Ukrainą. Widać, że Węgrzy zrozumieli, iż prowadzenie polityki wielowektorowej, polityki odnoszącej się bardzo pozytywnie do relacji gospodarczych z Chinami przynosi po prostu korzyści. W Polsce oczywiście warto dodać, że jest ogromny terminal przeładunkowy w Małaszewiczach, natomiast z uwagi na polską politykę wschodnią i relacje z Białorusią, i relacje z Ukrainą, no trudno się spodziewać i trudno prognozować polepszenia tych perspektyw relacji, jeśli chodzi o wymianę handlową z Chinami. Mimo tej trudnej sytuacji trwającej już ponad 2 tygodnie na granicy polsko-ukraińskiej, jak gdyby nigdy nic, dziś 20 grudnia w miejscowości Huta na zachodzie Ukrainy odbył się szczyt Trójkąta Lubelskiego. To format dyplomatyczny utworzony w ubiegłym roku, który ma zacieśniać relacje między Polską, Litwą i Ukrainą, także przyczyniać się do zwiększenia szans na członkostwo Ukrainy do Sojuszu Północnoatlantyckiego. I na tym dzisiejszym szczycie przede wszystkim politycy podpisali wynegocjowaną 2 grudnia bieżącego roku deklarację, która ma być takim podsumowaniem 30 lat relacji między Polską, Ukrainą i Litwą. Tymi najważniejszymi deklaracjami, które dzisiaj padły w ukraińskiej Hucie, był sprzeciw wobec działań rządów Aleksandra Łukaszenki, a także wezwanie do zdecydowanej postawy wobec Rosji. Prezydenci Polski i Litwy potwierdzili swoje poparcie dla członkostwa Ukrainy zarówno w Unii Europejskiej, jak i w Sojuszu Północnoatlantyckim.
Ani na stronie Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej, ani na stronie polskiego MSZ-u nie ma ani jednego słowa na temat tego, czy odbyły się jakiekolwiek rozmowy między prezydentami Polski i Ukrainy w sprawie blokady przez Kijów tranzytu kolejowego na granicy polsko-ukraińskiej. Warto także zacytować prezydenta Andrzeja Dudę, który podczas konferencji prasowej powiedział bardzo ważne słowa. I tutaj cytat. Bezpieczeństwo Ukrainy jest kwestią fundamentalną. Nie wolno pozwolić na to, aby jakikolwiek skuteczny atak mógł zostać na Ukrainę przeprowadzony. Trzeba czynić wszystko, aby takiemu atakowi zapobiec. Koniec cytatu. Z tych informacji, które posiadamy, z tych informacji, które docierają do opinii publicznej, zarówno z Kancelarii Prezydenta, jak i z publicznych mediów oraz z polskiego MSZ-u, widać, że Polska nie tylko nie stara się wymóc na Ukrainie, nie stara się naciskać na Ukrainę w sprawie respektowania prawa międzynarodowego i dobrosąsiedzkich relacji z Polską, ale co więcej, Polska stara się w sposób niezwykle, no, można powiedzieć, aktywny wychodzić przed szereg wielu silniejszych państw NATO i Unii Europejskiej. Warto tylko wspomnieć o tym, że i Stany Zjednoczone, i Wielka Brytania, i Niemcy są niezwykle zachowawcze i niezwykle powściągliwe we wspieraniu Ukrainy, podczas gdy władze polskie na czele z prezydentem Rzeczypospolitej i szefem dyplomacji, no, można powiedzieć, bardzo mocno akcentują kwestię poparcia dla Ukrainy i, tak jak zresztą prezydent powiedział, czynienia wszystkiego, aby zapobiec atakowi na to państwo. Minister Zbigniew Rau dla niemieckiej stacji Deutsche Welle powiedział wprost, że należy udzielić pomocy Ukraińcom takiej, jakiej po prostu będą chcieli, o jaką poproszą. Myślę, że taka postawa, postawa bardzo uległa, postawa można powiedzieć takiej jednostronnej deklaracji pomocy, ponieważ tak daleko idących deklaracji nie składają ani Berlin, ani Paryż, ani Waszyngton, stawia Polskę w bardzo trudnej sytuacji. Tego typu deklaracje stwarzają wielkie nadzieje dla społeczeństwa ukraińskiego, dla ukraińskiego establishmentu politycznego i dodajmy nadzieje, które prawdopodobnie się nigdy nie ziszczą. Prawdopodobnie się nigdy nie ziszczą. Polska nie posiada potencjału militarnego, który pozwalałby na wsparcie Ukrainy w bezpośredniej konfrontacji w pełnoskalowej wojnie z Rosją. Taki potencjał posiada cały Sojusz Północnoatlantycki, natomiast Sojusz Północnoatlantycki, jego najważniejsi członkowie wcale nie wykazują właśnie ochoty na taką pomoc. I tutaj warto przywołać wypowiedź niedawną, bo z soboty 18 grudnia tego roku brytyjskiego ministra obrony. Brytyjski minister obrony Ben Wallace w rozmowie z tygodnikiem The Spectator powiedział, i tutaj zacytuję dokładnie to, co powiedział. Jest faktem, że Ukraina nie jest członkiem NATO, więc jest wysoce mało prawdopodobne, że ktokolwiek wyśle wojska na Ukrainę, by rzucić wyzwanie Rosji w takim scenariuszu. Myślę, że to jest jasne. Nie powinniśmy oszukiwać ludzi, że tak się stanie, a Ukraińcy są tego świadomi. Koniec cytatu. I w tym kontekście wypowiedzi, deklaracje polskich polityków na czele z prezydentem Rzeczypospolitej, z ministrem spraw zagranicznych, no są po prostu nieodpowiedzialne, są dawaniem nadziei, są dawaniem deklaracji, których nie będzie można spełnić. No chyba że intencją jest włączenie Polski do konfliktu z Rosją bezpośrednio czy pośrednio i w ten sposób próba wywarcia nacisku na NATO, aby się zaangażowało, ale myślę, że to nie jest intencją polskich polityków, to byłaby zresztą polityka samobójcza. To byłaby polityka samobójcza i te działania w ostatnim czasie pokazują wielkie, głębokie niezrozumienie polityki międzynarodowej w sensie realizmu politycznego. W sensie po prostu realizmu politycznego, który nigdy nie ustąpił, który nigdy się nie skończył. Końca historii nigdy nie było, nie ma i po prostu w dającym się przewidzieć czasie nie będzie. W związku z tym należy prowadzić politykę realną, czyli politykę w miarę możliwości, a nie w miarę marzeń i wizji i idei. Taka zresztą polityka uległości wcale nie cieszy się szacunkiem na wschodzie. Pamiętajmy, że Ukraina jest państwem postsowieckim, te elity myślą inaczej, ta kultura strategiczna wygląda zupełnie inaczej niż w Polsce i taka polityka jednostronnej uległości, braku akcentowania naszych interesów strategicznych nie cieszy się szacunkiem na Ukrainie i stąd takie, można powiedzieć, zagrania Kijowa, jak właśnie blokada tranzytu przez Polskę. Dziękuję Państwu za uwagę.